Tak. Lecz od pani, jakże go oddalić, jakżeby siebie we wszystkim ocalić? Trzeba dowodów. Mamże służyć za nie i wydać przeszłe nasze zachowanie? Powiem, że nalegał.
Sięgaliśmy po inscenizację Eugeniusza Korina, który jest wyśmienitym inscenizatorem, reżyserem, moim przyjacielem i współwłaścicielem Teatru Szóste Piętro, doświadczonym pedagogiem, wieloletnim dyrektorem artystycznym Teatru Nowego w Poznaniu, legendarnego Teatru Nowego w Poznaniu i teraz od 5 sezonów Teatru Szóste Piętro. Sięgnęliśmy po jego reżyserię, jak powiadam, i przede wszystkim po arcydzieło Aleksandra Fredry, Mąż i żona. Notabene to była jedyna sztuka Fredry zdjęta przez cenzurę 200 lat temu. Także jakżeż to był wywrotowy tekst, dzisiaj się wydaje taki archaiczny, ale jednocześnie bardzo współczesny i uniwersalny. No i obsadziliśmy to, wydaje nam się, optymalnie. Jolanta Fraszyńska, no jestem bardziej niż pewny, tworzy w tym przedstawieniu kreację niezapomnianą. Została uhonorowana wieloma nagrodami za tę rolę. I pracowaliśmy bardzo solidnie nad tym. No więc wierzyliśmy w to, że ten tekst i to przedstawienie się spodoba publiczności, ale to przerosło nasze najśmielsze rzeczywiście oczekiwania i gramy to już tyle lat i za każdym razem, jak widzimy uśmiechnięte twarze i taką satysfakcję publiczności, to nam to wynagradza no nieraz znój grania po 13 razy tego przedstawienia w ciągu. A to, proszę mi wierzyć, nie jest takie proste. Myśmy zagrali już ponad 300 razy i ja zagrałem wszystkie przedstawienia, Jolanta również, bo jesteśmy od początku mężem i żoną. Natomiast para kochanków się zmienia. Początkowo była to Joanna Liszowska, która teraz gra w dublurze z panią Książkiewicz i Wojtek Mecwaldowski zagrał 100 przedstawień, teraz gra Konrad Darocha. Więc to nie jest nasza pierwotna obsada, ale przykładaliśmy się do tego i staraliśmy się, żeby również te dublury tak zwane nie były dublurami, tylko były po prostu pełnym, wyrazistym zastępstwem. Czy właśnie no, pełnokrwistą rolą. A co do samej idei takiego teatru, no po prostu my mamy teatr prywatny, w którym za każdy błąd płacimy własnymi pieniędzmi. No bardzo przepraszam, że wspominam o pieniądzach, ale bez pieniędzy jest bardzo trudno tworzyć sztukę.
Więc naprawdę każdą decyzję, czy scenograficzną, czy dotyczącą tekstu, wyboru tekstu, obsady, bardzo skrupulatnie nad nią dywagujemy po to, żeby nie popełnić błędu i móc w pełni cieszyć widownię, bo widownia jest bardzo wymagająca, widz się zmienił. No, jest teraz internet, jest kino, filmy różnego rodzaju, jest mnóstwo, różnorodność teatrów, wszystko to, co jest najnowocześniejsze na zachodzie, natychmiast jest u nas. Więc widzowie, trudno jest widzom, i nie chcemy tego robić, lipę wciskać po prostu. No. Widz albo obserwuje i raduje się i zapomina o tym, jak ciężkie jest życie, albo patrzy, myśli sobie, cholera, szkoda, że poszedłem, bo taki fajny, bym zjadł kolację w domu. No więc wolimy, żeby byli cali zatopieni w tym, co jest na scenie.
O, jakżem teraz polubił niedzielę. W niej tylko chwilkę mogę być przy tobie. Lecz nadal muszę myśleć o sposobie, jakbyśmy mogli bez ciągłej przeszkody
Byłoby chyba trudno, gdybyśmy tę współczesność w tym tekście interpretowali w ten sposób, żebyśmy nie honorowali średniówki, frazy, kody wiersza i w ogóle samego wiersza. Bo wiersz czy fredrowski, czy mickiewiczowski, czy Słowackiego jest po to, żeby nie zamawiać nim bilet w kiosku, tylko żeby mówić wierszem i napawać się tym, że jest wierszem stworzony dany utwór. No to trzeba mieć aktorów, którzy to czują i którzy się w tym pławią, dlatego że tylko taka świadomość pełna kunsztu artysty pozwala przenieść ten dowcip, humor, błyskotliwość, ironię, satyrę Fredry na drugą stronę rampy. Bo gdybyśmy to po prostu mówili, to by nic z tego nie było. Coś, co jest sztuczne w życiu, coś, co jest sztuczne w życiu, jest prawdziwe na scenie. Bo przecież, jak powiadam, nikt wierszem Fredry nie zamawia biletu w kiosku.
wzajemnych uczuć udzielać dowody. Lecz cóż, gdy do ciebie śpieszę z czułej miłości zapałem, czy ty naprzód się już cieszę szczęścia mojego udziałem? Widzę cię smutno, oziębło, nieśmiało.
To jest zabieg, to jest celowa taka reżyserska Taki reżyserski pomysł, czy chwyt, czy klucz na odczytanie tego dzieła, żeby mimo ultranowoczesnych kostiumów, gadżetów, komórek zachowywać tę archaiczność i piękno fredrowskiej frazy i wcale to się nie kłóci. Rzeczywiście, tak jak pani wspomniała, po 15 minutach widzowie zapominają, że to jest wierszem napisane i obserwują to oglądają to jako zamkniętą całość kompozycję, która stroi. No więc nas to cieszy.
Kochany panie, nie badaj przyczyny, nie troszcz się losem nieszczęsnej dziewczyny.
Jak to twój smutek nie ma mnie obchodzić? Takąż miłość widzisz we mnie.
Nic mego żalu nie zdoła osłodzić. Na cóż wyjawiać daremnie?
Zwierzyć swój smutek to ulga jedyna. Powiedz więc, jakaż łez twoich przyczyna, jeśli mnie kochasz?
To już się stoliki rozwalały, już nie wiem, no <laughs> wszystko się tu działo niemalże. Mi spodnie pękły na przysłowiowej pupie, no więc było mnóstwo rzeczy tutaj takich, ale tak naprawdę, żeby widownia się cieszyła i biła brawo na stojąco, tak jak dzisiaj, to tam musi być żelazna dyscyplina. Żelazna. Jest takie powiedzenie nawet, wesoło na planie, smutno na ekranie. No więc staramy się, żeby tutaj służyć przede wszystkim, a nie samemu się dobrze bawić.